Hej, hej, z tej strony tutaj Dajna. Ogólnie zmieniłam nazwę, bo tamta Berry to była ogólnie robocza nazwa. Pokażę Wam Sima właśnie z nowego Not So Berry, ponieważ no, <laughs> sytuacja jest taka, że no, usunęłam sobie przypadkowo Simsy, usuwając po prostu inne pliki niepotrzebne i tak przypadkowo się stało, że mi się oznaczyły. No trudno, zdarza się. W ogóle to jest Dario Vito. Dario jest tutaj mm, Freeganinem, niechlujny i zły i ma plażowe życie, aspiracje, bo w ogóle na Not So Berry tak musi być. Ogólnie mm, polega to na tym, że e, naszą żoną będzie e, osoba, e, którą da nam pięć gwiazdek ze zleceń, e, ogólnie takiej pracy dorywczej, no, normalnej pracy nie możemy podjąć. To, co uzbieramy, możemy sprzedać na plaży, jakieś wynurkujemy, czy coś tam, możemy sobie ponurkować ryby, tak dalej, możemy zjeść ewentualnie. Więc tak, ogólnie pierwszy strój wygląda taki niechlujny trochę. No tutaj jakby miała na imprezę, no to już troszkę lepiej się musi prezentować. Tu ma sportowy. <clears throat> Tutaj ma do spania. Tutaj mamy taki imprezowy na luzie, no powiedzmy. Tutaj taki no, kąpiel, kąpielowy. Ogólnie przewodnim kolorem jest czarny, więc staram się, żeby ten kolor tutaj zachować, ale nie tylko. Tutaj mamy znowu taki na ciepło. No i tutaj na zimę. Ogólnie tutaj sobie chyba buty zmienię, bo tak średnio mi się one podobają. I sobie damy może trampki, akurat te. Tak jak powiedziałam, to jest Dario Vito. Poprzedni sim właśnie niestety save mi się usunął, nie miałam nic zapisanych. Dobrze, że kamień mi się udało uratować, bo tak wyszło. Także zaraz przejdziemy do rozgrywki. Wam opowiem o rozgrywce.
Tylko po prostu mm, sobie tutaj wyjdę stąd. Powiedziałam, dawno mnie tu nie było, bo miałam problemy techniczne właśnie z Simsami. Ogólnie z własnej, jakby to powiedzieć, winy. Tak się stało, a nie inaczej, że po prostu usunęłam sobie przypadkowo Simsy. No zdarza się. Musiałam parę modów odzyskać, musiałam poogarniać parę rzeczy. Staram się to teraz ogólnie wszystko tutaj nadrabiać, więc dlatego Wam wrzucę nową wersję Not So Berry. Bo to najszybciej, bo tu nie trzeba jakiejś, no dużo rzeczy po prostu, bo teoretycznie tutaj nie powinniśmy mieć nic. No ja sobie tutaj jednak trochę pograłam i dałam po prostu mu już namiot. I no parę rzeczy, które by takie najpotrzebniejsze są. No śmietnika to sobie jeszcze nie możemy grzebać, tutaj do łowienia ryb, bo łowiectwo tu musimy rozwijać. I musimy sobie jeszcze, co tam było? Hmm. Nie pamiętam. Zaraz ogólnie wam jeszcze zasady przeczytam, może tak będzie prościej. Hmm. Ogólnie nas wyrzucili z domu rodzice. No, nasz sim historia jest takiego, że wyrzucili go, bo mm, no nie bardzo chciał się uczyć jako nastolatek, zresztą dalej jest nastolatkiem, ale nie chciał się po prostu uczyć, miał złe oceny, przynosił, mm, imprezować wolał. No i tak e, wygląda, że jego rodzice go wyrzucili. E, więc tak, e, krótko mówiąc, twoi rodzice cię wyrzu- twoja rodzina cię wyrzuciła. Nieważne, nic się nie, nic cię nie obchodzi. Zawsze byłeś czarną owcą rodziny, a teraz musisz radzić sobie sam. Tak jak zawsze, chciałeś, wykonujesz dorywcze prace, aby związać koniec z końcem, ale nigdy um, nie uda ci się nadgonić. Um, mamy cechę niechlój, tak jak pokazywałam w kasie. Zły i Freeganin. Aspiracja plażow, plażowe życie. Um, pracę musimy tylko dorywcze. Um, zasady. Ukończ aspirację plażowe. Zacznij, zacznij od pustej parceli. Um, ogólnie ja już sobie tak mówię, trochę pograłam tutaj, żeby wam tutaj sobie sprawdzałam, czy mi te batu działa, bo też miałam problem, więc to ogólnie powiedzmy, że to się nie liczy i tak nam kasę za to nie zabrało. Także poślub z pierwszego dorosłego Sima, który da ci pięć gwiazdek na zlecenie, czyli mm, nie wiem, czy będę robić simkę, z reguły mm, poprzednimi rozrywce mi się to nie opłacało. Mimo że simkę zrobiłam, to i tak nie było jej zlecenia, więc chyba po prostu wezmę tak poprzednim razem randomową simkę. Wytwarzanie musimy zrobić na maksa i wędkarstwo, tak mówiłam. W jednym z Jedynym twoim przyjacielem jest małżonek. No ogólnie musimy sobie wrogów porobić. No, na razie jeszcze tutaj nie, nie kłóciłam się z nikim, bo tak mówię, to jest taka na razie dzisiejszy odcinek na luzie, żeby, bo dawno nic nie było, no to stwierdziłam, że sobie wam tutaj dam coś. Pokolenia, no też będą nowej wersji, tak wspominałam, no niestety muszę nowego sima zrobić. Pojawi się zamiast Cry Baby Whims po wehikułu czasu. Stwierdziłam, że mm, Cry Baby Whims jest fajnym wyzwaniem, ale tylko pod warunkiem, jeśli um, no coś bym musiała do niego wymyśleć, no nie ukrywajmy. Um, czy też sobie chciałam tą dorywczą pracę wziąć, ale no kurde, nie wiem, gdzie jest ten um, kokos, nigdy go nie umiem znaleźć. A to z drzewa chcą i e, mogłabym oszukać i kupić, no ale no po co, no nie? E, może te, w ogóle te simki tutaj średnie są akurat te, a więc nie, za bardzo nie chciałam tutaj nic z nich wybierać, może na drugi dzień coś będzie lepszego. E, no ale dzisiaj chciałam coś dać, więc e, to tak na luzie ja sobie po prostu zrobiłam tą rozgryweczkę. E, tak jak mówię, no Kamil muszę na nowo ogarnąć ten save. Ogólnie jest save na szczęście, z Kamil um, z dziesięcioleci też jest save. Więc um, tylko muszę po prostu sobie tych simów poogarnąć, żeby no było i te domy ewentualnie z tego dziesięciolecia. Żeby po prostu tak to było, tak jak chciałam. Nowy save muszę właśnie do brata Kamil znaleźć i tego brata na nowo zrobić. Musicie mi wybaczyć, no ale trudno, stało się jak stało. I muszę sobie po prostu zrobić e, nowych simów. E, no trudno. Zdarza się. E, tak, tak po prostu czasami bywa. No, moja mała nieuwaga, no po prostu mm, zaczęłam sobie po prostu, tak mówię, przypadkowo ten folder z A i wszystko usunęłam. Mm, no i tak mi się stało, jak się stało. Po prostu niestety. E, no więc musiałam sobie e, tutaj to wszystko na nowo ogarnąć, mm, tak powiedziałam. No niestety czasem się tak zdarza. Dobrze, że, że po prostu te save'y, co miałam, to mam. Nic się nie dzieje. No, po prostu zmiana nazwy też stwierdziłam, że zmienię nazwę, bo mimo to, to Berry była randomową taką nazwą, bo nie miałam pomysłu na nową. I stwierdziłam, że sobie po prostu dam sobie coś nowego, coś innego. No i wpadłam sobie po prostu na Dianę. Także Tak mi się jakoś bardziej spodobała. Not So Berry po prostu jest nowy sim, tak widzicie. No, stwierdziłam, że najszybciej to wyzwanie jest zrobić, bo przy innych trzeba troszkę jeszcze pracy włożyć. A nie chciałam, żebyście, żebyście byli długo tak bez żadnego odcinka, co nie? Bo pewnie już trochę tęsknicie yy, za moimi seriami. Więc yy, szczególnie stali bywalcy. Yy, więc tak stwierdziłam, że po prostu na luzie coś dam. Yy. No mi też jest trochę przykro, że tak wyszło, no ale sama sobie jestem winna, no trudno, cóż. Yy, po prostu stare odcinki, które były, yy, stwierdziłam, że nie będę usuwać, yy, zostaną tak jak jest, yy, tylko po prostu pójdą do archiwum. Yy, stwierdziłam, że w archiwum będą serie, które albo przepadły, yy, no albo które będą zawieszone. Teoretycznie te przepadły, to można powiedzieć, że są zawieszone, no ale ponieważ kontynuuję nowymi simami, no to stwierdziłam, że tak nie do końca zawieszę je, tylko po prostu będą w archiwum. Będzie taki folder odpowiedni do tego. Staram się u dziewczyn też y, nadrabiać serię. W sumie stwierdziłam, że będę robić swój save. Jeśli ktoś ma ochotę dla mnie simów zrobić, mogą być w maxi, nie muszą być w modach. Ja mam wszystkie części, także na spokojnie mogą być. A, także mm, mogą na spokojnie być w maxi, kto, kto woli. Możecie przerobić oczywiście simów randomowych. Ja sobie po prostu podmienię w grze mojej tych randomowych. I jakoś mam sentyment do randomowych simów, kurczę, no oni są fajni, mają swój klimat jak dla mnie i tylko po prostu wystarczy je po prostu sobie pod save zrobić. No ogólnie nie wiem, ja myślę, że może sobie dwa save'y zrobię w max i w, po prostu w alfa. Albo mieszane, nie wiem jeszcze. Zastanawiam się nad tym, no zobaczymy.
Garishi.
Co jeszcze chciałam powiedzieć? Znaczy, tu na razie go miałam młodego dorosłego.
Garishi.
Stwierdziłam, że jednego odmłodzę na nastolatka, bo jakoś poprzednio jak grałam, to też był nastolatkiem i no jakoś tak stwierdziłam, że ten nastolatek jakoś tak bardziej do, mi pasuje, żeby on był.
Hmm.
I no, żeby tak nie było, to stwierdziłam, że będzie tak jak jest. A, że, mu, że nastolatkiem sobie odmłodzę, ten nowy M C Command Center to po prostu, hmm, no, nawet, nawet. Yy, Jeszcze tak nie do końca go opanowałam, no ale mm, poprzedni po prostu mi się lepiej robiło, no ale ten jest, też nie jest nawet zły. E, co jeszcze wam chciałam powiedzieć? E, tak mówię, e, Wehikuł Czasu planuję, oczywiście Wehikuł Czasu w tej wersji, której jest autorką e, taka sobie Elis, także od razu mówię, że wyzwanie nie do końca jest moje, ale myślę, że mm, po prostu e, będę jeszcze tam swoje cele jakieś dodawała. Mm, także mm, co do nowej serii, mam też taki pomysł na, um, jakby to powiedzieć, um, jedyną simką jakoś nie przepadam w grze. No Vlady może nie jest, nie jest za przystojny, co nie, ale kurczę, jakoś tak mi nie przeszkadza, bo jego zawsze można zmienić. Um, ale drażni mnie Eliska po prostu, nie wiem, coś jakoś ta babka mnie drażni i po prostu jakoś nie przepadam za nią. Fakt, nie, nie jestem, nie lubię usuwać simów randomowo z gry, lubię sobie zostawiać ich w grze, żeby tam miały jakiś swój klimat. Mm. Ta gra, tylko po prostu tak mówię, po prostu przerobić sobie, może przerobię. Szukam jakichś też fajnych fryzur. Mm. Właśnie Thierry ostatnio też miała bardzo fajne mody z fryzurami, więc może coś sobie pościągam. Mm, chociaż ostatnio też sobie pościągałam, odzyskałam parę modów, które tam mniej więcej pamiętam od jakich mm, twórców mam. Czasami się część modów udało odzyskać, takich ulubionych. Animacji też tak samo. No niestety pewne rzeczy przepadły i niektóre będę musiała jeszcze raz wykupić, no trudno. Um, ale stwierdziłam, że no po prostu sobie pościągam to i od razu um, pod koniec miesiąca anuluję, tak jak zwykle to robię na tym patronie, że anuluję i um, będą dalej tam inne. Um, nie wiem, czy mi się uda ten odcinek dzisiaj zmontować, no zobaczymy, o której tam mi się to wszystko nagra. Um, ale może, może, nie gwarantuję, że nie. Um, może mi się dzisiaj uda, co? No środę, nie wiem, pamiętam to jeszcze było w środę czy czwartek, napisałam to na Instagramie. Nie chcę was teraz skłamać, zaraz sobie zobaczę. Będę starała się po prostu, by to powiedzieć, zdać ten dany odcinek. Także. A tak, dałam, dałam po prostu, przepraszam, mi telefon coś tutaj.
E, ogólnie, tak mówię, w czwartek planuję ten wehikuł czasu, więc e, jutro e, właściwie zacznę tego cutscenkę e, taką krótką kręcić. Mam nawet na nią pomysł.
Snurbiafa.
Z tym, że też od razu powiem, e, ja się lubię inspirować e, też filmami e,
Rimbo Oh. Rimbo Nooch.
i jest to inspiracja z filmu.
Gorimbarospa.
Jednak pewne słowa zostały podmienione, żeby to częściowo, częściowo też bym była autorką po prostu tego, co planuję w tej cutscence.
Huh?
Mam nadzieję, że mam tą animację, którą właśnie chcę dać, więc oby tak było, że <laughs> będę ją miała. Ale chyba tak, bo od Alisy wszystkie mam jednak. Udało mi się chyba jeszcze ściągnąć za nimi patrona, bo się skończył i no, a ogólnie ona już daje na inną stronę, się przenosi, więc nie wiem, czy tam na patronie będzie dawała dalej. Na razie widzę, że tam ta nowsza animacja się pojawiła, ale czy, ta, czy dalej to będzie? Nie wiem, chyba że ma, chyba że tam będzie miała możliwość płacenia kartą na jej konto i wtedy może, hmm, wtedy może tak, bo Alisa ogólnie jest mm,
Oh, you. Unada. Chicks from Blah? Ah, Sibafa. Chicks from Blah? Ah, Sibafa.
no, Rosjanką, więc no niestety pewne y, rzeczy z Rosjanami są utrudnione, no trudno. Mm, ja ogólnie do nich nic nie mam jako do, tak powiedziałam, do mm, osób, <laughs> do narodowości mi to nie przeszkadza.
Gorsha Tabar. And Robbie Seabrook. Adunda. Wallakoi. Gorsha Tabar.
Jednakże nie podobają mi się pewne interesy pewnego pana, że tak powiem, więc nie będę mówić na YouTubie, bo no, nie wszyscy mogą sobie tego życzyć.
And Robbie Seabrook.
Mm, no ale mm, takie mamy życie, miejmy nadzieję, że to zostanie mm, jak najszybciej po prostu załatwione przez tutaj no, rządzących mm, między sobą państwami. Oby jak najkorzystniej dla po prostu dla tych, co najwięcej tracą. W tej chwili nie do końca bym powiedziała, że Rosja najwięcej płaci. Może mają niestety pewni mm, utrudnienia. Mm. Ale mi się wydaje, że Ukraina jednak najwięcej traci. No ale nie będę tutaj, bo to nie... Jakby to powiedzieć, to nie miejsce na, na ten temat, żeby gadać, jak dla mnie. Yy, może nie mój kanał, może bym drugi musiała otworzyć, <laughs> żeby ten temat się yy, tutaj rozwijać. Mm.
No ale jakoś wolę gadać o, o grze. Wracając do tematu tutaj. Mm, mamy tutaj Not So Berry właśnie ten, ten OnYx, pokolenie właśnie mm, Onyxa, ups, Onyxa i no niestety coś tu wyskoczyło, mam nadzieję, że mnie YouTube tutaj nie zbanuje. Już go z powrotem przebieramy w to, co ma być. No. Taki mały wypadeczek. No. Ogólnie, tak jak mówię, tutaj mm,
Oh. Torka Yibs.
tak, mówię, zmieniałam Sima, no ten też mi się nawet podoba, ma swój klimacik. Tamten też nie był taki mm, zły, też był fajny, też mi się podobał.
Just Grand Torka.
Każdy sim, myślę, że którego robię, to ma swój klimat na swój sposób. Mm, może założymy pułapkę, tutaj mam jakąś rybę.
Yabio. Grand Torka.
A więc no, będziemy widzieć. Tutaj tam z powrotem. Ale czemu ty się hopie ubrałeś? To nie, do wody chcesz ciuchy zmoczyć. No ja pierdzielę. What the... Dobra, dobra. Ja wiem, że nic nie ma, nie umiem znaleźć tego głupiego, jakby to powiedzieć, kokosa. Dobra, idź się do krzaczka odlać. Tak jak mówię, tutaj mu pokupowałam to, jak kupiłam działkę, to co jest najpotrzebniejsze. No i usunęłam tą kasę i zaczynamy z tymi sto
Elbow
simoleonami.
Rowena. Bon Flibodo.
No, żeby po prostu mieć ile, ile powinno być, to nie?
Uh?
Uh.
Czemu zmiana nazwy? Tak powiedziałam, no po prostu Berry to była nazwa robocza. Eee, druga wzięła się z mojego imienia. Ja za swoje imienie średnio przepadam. Mam swoje powody, ale nie będę się tutaj rozwijać na ten temat.
Throbus Varric? Ah, Chul, Chul.
Eee, następna seria to w czwartek. Mam nadzieję, że w wehikuł czasu mi się uda
Philibok?
Quimba Maline.
ogarnąć do tego czasu, no ale mamy trzy dni, więc myślę,
Ah, Kangaroo.
Zamonis Arrow.
że to sobie jutro tam ogarnę na spokojnie ten wehikuł czasu.
Oh, Minnesota. Arvini.
Ah, Chul, Chul.
Ushar Piriao.
Także tutaj
Philibok?
Quimba Maline.
Ah, Kangaroo.
będziemy dalej sobie kontynuowali no co tym panem.
Zamonis Arrow. Oh, Minnesota.
A ogólnie
Arvini.
mm, smaki życia są, tylko że muszę Simkę tutaj dodać te brakujące ciuchy. Ten wygląd jej trochę zmienić, znowu będzie trochę inaczej. No i muszę chyba tego nowego adwokata jej zrobić. Zostawię ten odcinek z tym adwokatem, ale będzie nowy. Powiedzmy jakąś historię do tego wymyślę.
Largus Kuni.
<laughs> No nie wiem. Będę myśleć.
Minnesota.
Ale no po prostu no tak się stało, a inaczej. Teraz się z tego śmieję, przedtem byłam trochę wściekła na siebie. No ale to tam. Dobrze, trzymajcie się, kochani, miłego dnia życzę, albo wieczoru, czy tam kiedy oglądacie. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!